Takim prostym ifem jest wyciąganie linków wewnętrznych gdzieś w architekturze, w stopce, w sidebarze, gdzieś w nagłówku i tak dalej, do ostatnio skomentowanych produktów. A dlaczego? Z tego względu, że jak ma Pani user generated content, to ten content, który Pani przyrósł na jakiejś karcie produktowej, która jest kartą numer 14785 i chciałaby Pani tam GoogleBota zepchnąć po to, żeby on mógł to zaindeksować, żeby na przykład potencjalnie mógł to zaindeksować ze star ratingiem, czyli z danymi strukturalnymi, to żeby zidentyfikować jego sesję, bo teraz ja wyobrażam to sobie w ten sposób. Ktoś dodaje do jakiejś konkretnej pralki opinię. I teraz pani jako właścicielka z tego tytułu czy SEOwiec nie ma żadnej wartości dodanej. A fajnie byłoby, gdyby karta produktowa jakiejś pralki, skoro przyrósł tam content, to żeby to zaindeksować. To teraz jak zepchnąć sesję GoogleBota do tej konkretnej pralki, w której ktoś zostawił komentarz? No i to jest prosty if. Na przykład w stopce po prostu pokaż 10 ostatnich linków do produktów, które jako ostatnie zostały skomentowane. To tak wygląda w SERP-ie produkt, który posiada dane strukturalne na temat opinii. I znowu, jeżeli pani by nie sprowadziła GoogleBota na ten konkretny produkt, który został skomentowany przez klienta, to nie ma pani żadnej wartości dodanej. Więc dla nas, czy dla SEO-wca kluczowym takim holistycznym spojrzeniem na to jest to, po pierwsze, ta karta produktowa dostała nowy content, bo dla GoogleBota też jest ważne, ok, mamy jakiś content i na nim przyrasta user generated content, czyli content, który piszą użytkownicy. No to żeby GoogleBot po pierwsze mógł wyświetlać tą kartę produktową ze star ratingiem w SERPach, to potrzebuje tych danych, a to jest właśnie kwestia tego, że ten klient to wypełnił. Natomiast sam fakt wypełnienia tego tak długo jak GoogleBot tego nie widzi, nie jest zbyt dużą wartością dodaną poza procesem zakupu sprzedażowym. Więc wtedy wystarczy takiego prostego ifa zrobić. Jeśli, że na przykład w stopkę wyciągnąć linki do ostatnio skomentowanych produktów. I teraz dzięki temu za każdym razem prawdopodobnie, jeżeli tych komentarzy nie przyrasta w nie wiadomo jakim tempie, no to jest wysokie prawdopodobieństwo, że zepchnie Pani GoogleBota, sesję GoogleBota właśnie do tych kart produktowych, które ostatnio zostały zaindeksowane. I ma Pani nie dość, że potencjalnie ma Pani możliwość do wyświetlania star rating, bo jeżeli on tego nie widzi, to tego nie wyświetli, a po drugie przyrósł Pani content na karcie produktowej, która być może też na coś rankuje. No bo content, który użytkownik wygeneruje za darmo, no też jest wartością dodaną, nie? Bo tam jest powiedzmy 1500 znaków, to jak ten użytkownik napisze jakiś komentarz, to też to przyrasta.